O Maryjo, niebieska wspomożycielko, z bezgraniczną ufnością zwracam się do Ciebie w ciężkim utrapieniu, jakim Bóg w opatrzności swojej nawiedzić mnie raczył. Z królewską hojnością rozlewasz bez miary potoki łask na wierne sługi swoje. W Tobie więc pokładam całą moją nadzieję, a rzucając się pokornie do stóp Twoich, polecam Ci z całą gorącością ducha moją prośbę. Czuję, o Najświętsza Panienko, że nie zasłużyłam na Twoje zmiłowanie z powodu grzechów moich. Ty jednak, o litościwa Matko Maryjo, nie pamiętaj o nich, usłysz wołanie zbolałego serca i daj upragnioną łaskę, a ja ze swej strony postanawiam służyć odtąd wiernie Tobie i Twojemu boskiemu Synowi, dopóki mi życia stanie. Amen.